Witam serdecznie, Hubert Konarski, zapraszam na materiał Okiem Doradcy Agri. Jesteśmy w sadzie gruszowym, odmiana konferencja. Przełom lipca, sierpnia to czas, kiedy intensywnie przyrastają nam owoce. Tutaj w tym sadzie średnica owoców jest na zadowalającym poziomie. Większość owoców osiągnęło już średnicę sześciu centymetrów, a nawet bez trudu możemy znaleźć takie owoce, które mają już średnicę siedmiu centymetrów. Jednakże te ostatnie tygodnie przed zbiorem większość sadowników będzie wykorzystywała na intensywne nawożenie potasem. I tutaj em, na pewno bardzo dobrze sprawdzi się Folik Max Potas. Wysoka e, zawartość potasu, em, również z dodatkiem fosforu. Musimy jednak pamiętać, że przy tym intensywnym nawożeniem potasem nie możemy zapominać o innych składnikach, zwłaszcza o wapniu, żeby to nawożenie potasem bilansować wapniem. Jest to szczególnie ważne, jeżeli planujemy przechowywać owoce, nawet nieznacznie, ki-, nawet kilka tygodni w przypadku zbyt intensywnego i przenawożenia, intensywnego nawożenia potasem i przenawożenia tym składnikiem bez dodatkowego zaopatrzenia w ten składnik budulcowy, jakim jest wapń, możemy mieć problem z przechowywaniem, a wiemy, że w przypadku odmiany konferencji często w trakcie zbiorów te ceny nie są satysfakcjonujące, wystarczy przechować owoce przez kilka tygodni i za te owoce możemy uzyskać już zupełnie inne ceny. Jeżeli mówimy o dostarczeniu wapnia, to tutaj w sadach gruszowych w obecnym momencie do wyboru mamy dwie propozycje z naszej oferty. Jest to Amical, czyli wapń kompleksowany aminokwasami z dodatkiem cynku, manganu. Cynk, mangan, czy to w sadach gruszowych, czy w jabłoniowych, odpowiada za utrzymanie zielonej barwy skórki. W gruszach jest to szczególnie ważne. Lub drugi produkt, Mobikal, gdzie razem z wapniem dostarczamy jeszcze krzem, czyli te składniki odpowiedzialne za jędrność, za twardość owocu. W tej części sezonu dla wielu sadowników ochrona przeciwko chorobom grzybowym schodzi na drugi plan. Jednak pamiętając o zbliżających się zbiorach, powinniśmy zacząć myśleć już o tej ochronie przechowalniczej, zwłaszcza właśnie tam, gdzie te gruszki będą przechowywane. Bo na przykład w ubiegłym sezonie czy w ubiegłych sezonach dla części sadowników problemem był w trakcie przechowywania parch, ale inne choroby, jak na przykład szara pleśń czy choroby gnilne owoców, również w przechowywaniu się pokazywały, ale również potrafiły się pokazać już nam na drzewie.
Niestety jest tak, że owoce gruszki są odwiedzane bardzo często przez na przykład osy, czy już wielu sadowników zgłasza problemy z ptakami i czy osy, czy ptaki uszkadzając owoce, w przypadku braku zabezpieczenia fungicydowego w tych miejscach dochodzi do gnicia owoców. I jeżeli mamy owoce po trzy, po cztery na jednym krótkopędzie, bardzo często w ubiegłych sezonach dochodziło już na drzewie do infekcji kolejnych owoców i z jednego uszkodzonego owocu przez owady czy ptaki przez gnicie traciliśmy tak naprawdę trzy, cztery kolejne owoce. Więc tutaj czy produkty kontaktowe oparte na kaptanie, czy już gdzieś tam w połowie sierpnia będziemy wchodzić w preparaty o działaniu wgłębnym, czy preparaty o działaniu systemicznym, które doskonale nam będą zabezpieczały owoce. Na co jeszcze musimy zwrócić uwagę? W ubiegłym sezonie na kilka, kilkanaście dni przed zbiorem sadowników zaskoczyły małe plamki gnilne, często na wierzchniej stronie owoców. W większości przypadków było to spowodowane uszkodzeniami przez larwy owocówki, więc tutaj w gruszach, gdzie pierwsze pokolenie owocówki nie stanowi większego problemu, to przy drugim pokoleniu owocówki, zwłaszcza przy tych późnych końcowych lotach drugiego pokolenia, te gruszki, które stają już się coraz bardziej miękkie, stają się również atrakcyjne dla tych szkodników, więc w sadach gruszowych obecnie powinniśmy wykonać zabiegi zwalczające owocówkę, która jeszcze, której loty jeszcze cały czas trwają, aby przed zbiorem nie mieć tych niemiłych niespodzianek w postaci właśnie drobnych plamek gnilnych, które powstały na skutek żerowania szkodników. Tak jak wspominałem, jesteśmy na ostatniej prostej przed zbiorami. Ważne uwagi agrotechniczne. Oczywiście duża średnica owoców, o której mówiliśmy, będzie zachęcała nas do wczesnego zbioru. I w przypadku gruszek tutaj nie musimy czekać na wybarwienie owoców i często sadownicy zbyt wcześnie zbierają owoce. Pamiętajmy o tym, że w ostatnich dwóch tygodniach owoce najbardziej intensywnie przyrastają, więc w przypadku zbyt wczesnego zbioru tracimy ten ostatni moment przyrostu, mamy niższe, niższy plon zbieranych owoców. A jeżeli myślimy o przechowywaniu, to zbyt wcześnie zebrane do przechowania owoce będą nam się gorzej przechowywały. Więc pamiętajmy o tym, żeby planując zbiory jednak wyznaczyć optymalny termin zbioru tych owoców i nie śpieszmy się z tymi zbiorami, gdyż może to ograniczyć nam plonowanie i przysporzyć problemów z przechowaniem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do lajkowania i komentowania.